Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy pokazywać i troszkę przetestujemy dozownik model dwa tysiące cztery K T. Jest to model z wyświetlaczem, gdzie możemy sobie już dokładnie ustawić zadaną porcję. Zaraz sobie go włączymy i pokażemy. Tył standardowo wyjście na pedał, ten spust, który, który nam umożliwia dozowanie. Do prądu kabel oraz tutaj mamy założoną, założone dojście powietrza. Ze zwykłego, takiego najprostszego kompresora, dosłownie marketowego, za tam bodajże trzysta czy czterysta złotych. Przy droższych kompresorach wiadomo, gdzie jest duży zbiornik, to bardzo często się tam nie będzie załączał. Żeby tutaj pokazać, no to mamy wyświetlacz, znaczy manometr, gdzie pokazuje nam ciśnienie. Ciśnienie pokazuje nam takie, jakie sobie chcemy ustawić na, na wyjście na tą tubkę dozującą. W instrukcji jest tam opisane w, w zależności od gęstości produktu, jaką mniej więcej ustawić, ale zawsze warto sobie przetestować, także te dane sobie tylko wyjściowo, że tak powiem, mieć na uwadze. Tutaj akurat mamy ustawione dwa i pół atmosfery. Regulacja jest właśnie tym potencjometrem, czyli możemy go o, tak całkowicie zablokować. Teraz sobie o, od, odblokujemy, no i prawo, lewo, że tak powiem, ustawiamy dane ciśnienie. I ważne jest to, żeby ciśnienie doprowadzające to było mniej więcej maksymalnie pięć atmosfer, a wyjściowe, no to w zależności od produktu. Tu sobie zablokujemy. Dobra. I teraz tak, włączymy, tu jest włącznik. Mam nadzieję, że będzie widać na wyświetlaczu. Mamy zero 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 i teraz sobie możemy ustawić daną, dany czas otwarcia porcji, dany, znaczy podanie danej, danej porcji na tubkę. Ustawimy sobie tutaj podanie porcji o, typu zero przecinek zero dwadzieścia.
Zaraz zobaczymy, jak się sprawdzi przy danym zastosowaniu. Ciąg wsteczny, ten podciśnienie tak zwane, pozwala nam na to, żeby w momencie, kiedy mamy płyny jakieś bardzo rzadkie, o gęstościach zbliżonych do wody, czy nawet troszkę gęściejszych, po prostu z końcówki nam nie kapało. I wtedy załączamy sobie ten ciąg wsteczny, te podciśnienie, które nam powoduje to, że między dozowaniami mamy czystą igłę, która, z której nam nie kapie. Oczywiście wcześniej no, ustawiamy, dobieramy sobie igłę do danego, do danego produktu do dozowania i potem dopiero ewentualnie ten ciąg wsteczny sobie ustawiamy w momencie, jeżeli byłby, byłby płyn tak rzadki, że przy najniższej dyszy dozującej tej igle nadal co jakiś czas by kapało. Tutaj jest to powietrze, wężyk doprowadzający, go sobie tam można przedłużać jak się chce, że tak powiem. Akurat tu mamy z, ten zatyczkę dozującą z Witonu. Oczywiście do normalnych produktów wystarczy ta standardowa. Z Witonu używamy w momencie, kiedy są jakieś agresywne produkty typu cyjanoakryle, jakieś lekkie kwasy tego typu. A jeżeli byłyby rzeczywiście jakieś bardzo agresywne lub chcemy sobie po prostu na, na jeszcze lepszą wymienić, a produkt nie jest, który jakoś tam specjalnie zanieczyszcza, to wtedy ze stali nierdzewnej. W środku już mamy, tak jak wcześniej przy innych, syropek. Bardzo ładnie będzie widać to, jak będziemy dozować. Gęstość no jest wiadomo o wiele gęściejszy niż woda, dlatego igłę tutaj używam bodajże zero przecinek sześć ze stali nierdzewnej, ale jak będzie potrzeba, chociaż do takich produktów gęściejszych zalecana jest nie ze stali nierdzewnej, a całkowicie z tworzywa, gdzie ma jeszcze mniejszy opór i wtedy można mniejszą dyszę sobie założyć. Tu akurat mam tubkę trzydziestomililitrową, potem wiadomo takie pięćdziesiątki piątki. No, jak potrzeba do tego dozownika, także jak do każdego innego, o których wcześniej mówiłem, można taką trzysetkę nałożyć. Tu mniej więcej te trzysta mililitrów się mieści. Należy pamiętać, żeby nalewać te trzy czwarte mniej więcej do opakowania. To sobie tutaj odłożymy. Weźmiemy kartkę.
Karteczka biała, także ładnie powinno być widać. Ustawi-, ustawiam na razie porcję ciągłą, czyli w momencie, kiedy jest zero zero zero, to porcja będzie taka, jak tak długo będzie lecieć, jak długo naciśniemy. O, czyli takie tylko przyciśnięcie, a proszę zobaczyć, jaką porcję już dałem. Można wiadomo zmniejszyć troszkę igłę i możemy to przy porcji ciągłej sobie, o, na przykład zmniejszyć ciśnienie, gdzie w momencie, kiedy nawet tak szybko naciśniemy, proszę zobaczyć, teraz y, y, porcja jest y, dawana tego typu, gdzie wcześniej była kilkukrotnie większa, a ciśnienie akurat jest jedna atmosfera. W momencie, kiedy sobie ustawimy zadaną porcję, czyli tutaj mamy na wyświetlaczu y, dwie setne, y, naciśniemy tak obojętnie ile byśmy nacisnęli, czyli po prostu poda porcję, nawet jak długo przyciśniemy, porcję taką jak, jak chcemy. Pedał wiadomo, teraz naciskam ręką, można sobie pod, pod, pod nogę podłożyć. O. Ustawimy sobie porcję trzy setki, zero zero trzy, minimalnie większe, a ustawimy taką zero zero piętnaście. No i ustawimy sobie zero, o na przykład zero, zero jedenaście. Zostawimy sobie na dozowanie ciągłe. Zmniejszę jeszcze troszkę ciśnienie do danej igły. Zobaczymy, tu już mamy mniej więcej zero przecinek osiem atmosfery. I dozowanie ciągłe, czyli coś takiego. O. Ale zmniejszymy sobie jeszcze tą, to ciśnienie. O właśnie, zero przecinek pięć. Tak. No. Ustawimy sobie taką dużą zero przecinek jedna dziesiąta. Można sobie, no tu się połączyło.
W momencie, kiedy chcemy odmierzone porcje bardzo szybko, no to lepiej wybrać model na przykład z dozowaniem czasowym i wtedy odmierzoną porcję będzie co jakiś czas podawał. To na następnym filmiku zaprezentujemy. Także dziękuję za uwagę. Prezentowaliśmy model dwa tysiące cztery K T dozownika przemysłowego do produktów płynnych, półpłynnych, past i tak naprawdę wszystkiego, co możemy zmieścić do tego typu opakowania, mniejszego bądź większego z dostępnych, gdzie co najważniejsze dozownik jest, to są typowo przemysłowe. Ten model zaopatrzony w dodatkowo wyświetlacz i dokładność jest pięć tysięcznych, która w zupełności starcza praktycznie do wszystkich zastosowań, nawet do produktów bardzo, bardzo rzadkich, rzadszych niż woda. Dozownik oczywiście to jest przemysłowy, czyli praca jak potrzeba dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu. Dziękuję bardzo.